Rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem Arki z Odrą Opole. Jest z nami trener Dariusz Marzec. Witam, trenerze.
Dobry.
Trenerze, nie da się ukryć, przegrana w Polkowicach to znowu trochę gorsze nastroje i na pewno też dziennikarze tutaj w kilku pytaniach chcieliby poznać jeszcze opinię na temat tego spotkania, o którym sam trener na konferencji prasowej powiedział, że no chyba było to najsłabsze spotkanie Arki. Pierwsze pytanie, Jakub Treć, Przegląd Sportowy. Dzień dobry, panie trenerze. Czy znalazł pan już wraz ze sztabem przyczynę porażki z Górnikiem? Trudno wytłumaczyć tak słaby mecz, zwłaszcza po wygranej z Widzewem. Ona, ta wygrana z Widzewem, miała wlać w zespół wiarę i pewność siebie.
No, chcieliśmy wejść szybko w ten mecz, natomiast sytuacje, które stworzyliśmy, no nieprawdopodobne sytuacje nie wykorzystaliśmy przy stanie 0-0 czy później, ale to jak gdyby nadzialiśmy się, nie można powiedzieć na kontry, no, szereg błędów popełniliśmy przy tych bramkach i to być może wprowadziło taką nerwowość, ale ten mecz był już dawno, odcięliśmy się od tego, już jesteśmy po analizie i nie myślimy o tym, co było, teraz myślimy o najbliższym meczu.
No właśnie, ale jednak dziennikarze troszeczkę tutaj analizują to bardziej szczegółowo. Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia.pl. W czym tkwi przyczyna chwiejnej postawy Arki w obecnym sezonie? Jak to się dzieje, że zespół, który rozbija mocny Widzew, kilka dni później nie potrafi ustabilizować formy i w kiepskim, można powiedzieć, stylu przegrywa z Górnikiem Polkowice, z którym dokładnie rok temu wygrał w Pucharze 5-0?
Tak jak powiedziałem, no, w te ostatnie mecze nie wchodziliśmy zbyt dobrze i chcieliśmy za wszelką cenę jak najszybciej zdobyć bramkę w Polkowicach, a z każdą minutą nam się to nie udawało. I jeszcze <laughs> nadzialiśmy się na to, że przeciwnik strzelił nam bramkę, w związku z powyższym, pod koniec co prawda pierwszej połowy, w związku z powyższym może wkradła się jakaś nerwowość w zespole, ale tak jak powiedziałem, to już było i o tym nie będziemy teraz rozmawiać.
Paweł Pestilens, portal arkowcy.pl. Panie trenerze, czy z perspektywy czasu oceny meczu z Górnikiem uważa pan, że dokonał właściwych zmian personalnych po tych pierwszych 45 minutach? Wielkim zdziwieniem kibiców było bowiem ściągnięcie dwóch stricte ofensywnych zawodników.
Wszystko ma swoje przyczyny. Na pewno tutaj głównym rozważaniem jest, dlaczego Karol Czubak zszedł. Karol przyszedł do nas niedawno. Karol z nami odbył niewiele jednostek treningowych. Przyszedł po urazie, w związku z powyższym gra całego meczu tak ciężkiego z Widzewem Łódź, który praktycznie całego, który kosztował go naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo zdrowia. I teraz Widać było, że niestety to już nie jest ten Karol, bo organizm został wyczerpany. Obciążenie go dalej za wszelką cenę, być może stracilibyśmy tego chłopaka do końca sezonu. W związku z powyższym gra co 3 dni w jego przypadku, no to nie jest w stanie grać w pełni sił na dzień dzisiejszy.
Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. Trochę inny wątek. Czy zestawienie składu, na jaki zdecydował się Pan od 60. minuty meczu z Widzewem oraz od początku spotkania z Górnikiem, nie było zbyt ofensywne i nie powoduje zachwiania balansu między atakiem i obroną?
Ale tutaj myśmy wszystko mieli poukładane, naprawdę. Te bramki, które straciliśmy, no to jest nieprawdopodobny zbieg szeregu błędów i to było coś, co się normalnie nie przytrafia zespołowi. Dlatego zagraliśmy ofensywnie. Jak mamy grać z zespołem notowanym gorzej od nas, słabszym od nas, bo tak to trzeba powiedzieć. I jak mamy grać? Nie ofensywnie? No musimy zagrać ofensywnie.
Daniel Bogrec, Telewizja Gdańsk. 5 meczów to jest chyba wystarczający materiał do analizy tego, co się sprawdza, a co zawodzi. Nie sposób nie zauważyć, że Arka dziś wolno się rozpędza. Zazwyczaj oglądamy dwie różne drużyny w pierwszej i w drugiej połowie. Dlaczego piłkarze nie potrafią złapać odpowiedniego rytmu od początku spotkań?
No tak jak powiedziałem, właśnie tutaj z tym jest problem i tutaj pracujemy nad tym. Natomiast myślę, że pewne zachowania w tej chwili, w tym tygodniu, pewne rozwiązania pomogą nam tą, powiedzmy, dolegliwość wyleczyć.
Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. Pyta, jakie są przyczyny tego, że zespół łatwo traci bramki w tym sezonie. Być może też łączy się to z tym pytanie od portalu arkowcy.pl. Jaki jest powód grania trójką obrońców i jakie inne ustawienia ewentualnie są ćwiczone?
No myśmy ćwiczyli w zeszłym sezonie grę na 4 obrońców, na 3 obrońców, tak jak w tej chwili na 2 napastników, na jednego napastnika. W zależności kogo mamy do dyspozycji, tak zestawiam tutaj skład. Także rozwiązania to jest wszystko po prostu forma w danym momencie zawodników, jak wyglądają w danym tygodniu.
I jeszcze jedno pytanie od pana Pawła z portalu arkowcy.pl. W kadrze meczowej na mecz w Polkowicach zabrakło Daniela Kajzera. Czym była spowodowana absencja bramkarza?
Kontuzją.
Jarosław Woliński, magazyn Pomorski. Panie trenerze, czy słabszy początek to może nie kwestia przygotowania, a sprawa leży w sferze psychicznej? Może drużyna nie może poradzić sobie z presją, przydałby się psycholog. Mecze przed sezonem pokazywały, że Arka jest w dobrej dyspozycji. O psychologa pyta także Ziemowit Bójko, sportowa Gdynia.pl, stwierdzając, że zauważył trenera mentalnego w sztabie najbliższego rywala Arki Odry Opole.
W tej chwili jakby ktoś wszedł do szatni, to zobaczyłby, czy trzeba psychologa, czy nie. Nie trzeba psychologa. Naprawdę te chłopaki wiedzą co chcą, są mocni, natomiast no, sami są źli na to, co się wydarzyło i tu jest kwestia po prostu jak gdyby tego wystrzelenia. Myśleliśmy, że to pójdziemy za ciosem po Widzewie i tutaj przydarzyło nam się to, co nam się przydarzyło. Miejmy nadzieję, że już do tego nie wrócimy.
No właśnie, teraz troszeczkę między tymi dwoma spotkaniami są pytania dotyczące ewentualnego składu. Czy przed meczem z Odrą zmieni pan coś w ustawieniu, tak aby Arka zagrała dobry mecz od początku, a nie dopiero od drugiej połowy, co od początku sezonu stało się niemal regułą? I Jakub Treć, Przegląd Sportowy, też dodaje, czy w meczu z Odrą można spodziewać się wielu zmian, czy raczej wyznaje pan zasadę, że sytuację powinni naprawić ci, którzy zawiedli? I która formacja wymaga obecnie największej poprawy? Czy analizy pokazują, że zawiodła gra w jednym elemencie, czy też bardziej złożony problem?
To tutaj mamy szereg pytań, prawda? I możemy odpowiedzieć na to tak. Czy zawiodła formacja ofensywna, czy defensywna? Obie zawiodły, bo w ofensywie mieliśmy szereg naprawdę stuprocentowych sytuacji. Jeżeli ktoś oglądał mecz, to na pewno widział to i nie strzelaliśmy, a w defensywie popełniliśmy błędy, <laughs> jakie dotychczas nam się nie przydarzały, bo krycie już po szeregu błędach 6 zawodników i 3 zawodników przeciwnika i my, można powiedzieć, strzelamy sobie bramkę, mając tą piłkę na nodze, którą możemy spokojnie wybić, no to było, mówię, nieprawdopodobne, jeżeli chodzi z naszej strony. Także i w ofensywie zawiedliśmy, bo nie strzeliliśmy, i w defensywie popełniliśmy błędy, więc też zawiedliśmy. To jest, jeżeli chodzi o to pytanie. Patrząc dalej na mecz z Odrą, nie z Odrą, przepraszam, z Polkowicami, ja go dobrze analizowałem i pierwsza połowa to jednak była pod nasze dyktando. Pod nasze dyktando myśmy grali. Były momenty właśnie, tak jak mówimy, słabsze, ale myśmy grali i dostaliśmy bramkę, więc tu mamy problemy. Grając, tracimy bramki i to się powtarza. Musimy to zrobić, wszystko przełożyć na to, żebyśmy grali i nie tracili tych bramek, a na pewno bramki będziemy zdobywać.
Kolejne pytania, Damian Konwent, Trójmiasto.pl. Ile jeszcze meczów potrzeba według trenera żeby Arka zagrała tak, jak sobie tego pan życzy?
Ja myślę, że już jest pora, tak? Tutaj rozmawiamy, przed sezonem wyglądaliśmy dobrze, graliśmy z ciężkimi rywalami i wszystko było ok.
W tej chwili, tak jak widzimy, no tu nie mam co się czarować, bo my możemy rozmawiać, że spokojnie, panowie, pomału, nic się nie dzieje. No ten zespół zdaje sobie z tego sprawę, o co gra, co chce. Także tutaj nie ma czarowania. No po prostu każdy mecz dla nas jest na wagę złota i tak do tego trzeba podchodzić.
Właśnie, tutaj można powiedzieć, że pan Damian wyczuł ten wątek, o którym trener powiedział. Letnie sparingi były udane w waszym wykonaniu. Czy to nie za bardzo rozluźniło piłkarzy? Bo domyślam się, że zarówno oni, jak i pan liczyliście na więcej punktów po 5 kolejkach.
Wręcz przeciwnie, na pewno nas jako sztab nie rozluźniło, bo myśmy sobie zdawali sprawę, gdzie mamy jakie problemy, gdzie brakuje nam tych pewnych ogniw i widzimy, że doszedł do nas Karol, doszedł do nas Olaf w późniejszym czasie i tutaj jak gdyby coś nastąpiła ta poprawa, ale tak jak mówię, Karol na dzień dzisiejszy to jest jeszcze dla nas nie wiadomo. Jest to materiał, który potrafi dobrze zagrać i miejmy nadzieję, że z każdym meczem będzie coraz lepiej grał, a Olaf tutaj jak najbardziej wkomponował się i widzimy, że jest jedną z tych kluczowych postaci. Pozostali zawodnicy, którzy przyszli, też jedni dają mniej, drudzy więcej. To jest normalne w piłce. Nie chcę tutaj indywidualnie wymieniać, mówię o tych ostatnich transferach.
No właśnie, zbliża się koniec okienka transferowego. Czy Arka dokona jeszcze jakichś transferów? Czy trener wie, jak wygląda temat dotyczący Macieja Rosołka? To pytanie też było przed poprzednią konferencją.
No, tego nie wie nikt, a pokazała nam ostatnia sytuacja z Legii, gdzie potracili napastników, że czy ten temat będzie, czy nie będzie, tego naprawdę nie wiemy, bo Legia ma swoje problemy i to wszystko zależy od Legii, tak.
Kolejne pytanie. Daniel Bogrec, Telewizja Gdańsk. Pyta o formę Christiana Alemana, troszeczkę też oceniając. Forma Christiana Alemana pikuje. Czy nie uważa pan, że takiego piłkarza z powodzeniem mógłby zastąpić ktoś z ławki rezerwowych, ewentualnie zawodnik z kraju? Trudno być pod wrażeniem ekwadorskiego stylu gry, którego w tym przypadku raczej nie widać.
Tak jak powiedziałem, jedni w danym momencie zawodnicy wyglądają lepiej, drudzy wyglądają dobrze. Christian potrafi na pewno grać w piłkę i pokazał w zeszłym sezonie. Tutaj nie wpadajmy w skrajność, jeżeli chodzi o zawodników, że kogoś przekreślamy po jednym meczu, bądź wynosimy na rękach też po jednym rozegranym meczu. Tu trzeba by jednak być stabilnym i patrzeć na to szerzej. Szerzej jak zawodnik wygląda na treningach, co on daje, jak to wszystko funkcjonuje i wtedy można podjąć decyzję, jeżeli chodzi o skład, a nie po jednym meczu.
Jakub Treć, Przegląd Sportowy.
No, pytanie tutaj, które wcześniej, można powiedzieć, nie padało. Odkąd trafił Pan do Arki, nie mówiło się o ewentualnym zwolnieniu. Po nieudanym starcie sezonu zaczęły się pojawiać nazwiska ewentualnych następców. Czy takie informacje, nawet jeśli to tylko spekulacje czy plotki, utrudniają codzienną pracę, czy potrafi Pan się od tego wyłączyć?
Szczerze powiem, że po ostatnim meczu nie czytałem prasy i nie interesuje mnie to. Ja wiem o tym, taka jest praca trenera, że tu zawsze się siedzi na minie i wcześniej czy później ta mina odpada. Oby jak najpóźniej, oby nie odpaliła, albo najlepiej z końcem sezonu, jak wszystko będzie dobrze, to jest najlepsza rzecz. Taką mamy pracę. Natomiast tu mówię, są nerwy, bo to każdego kosztuje wiele nerwów. To jest normalna rzecz. Nie mówmy, że nie czarujmy się, że tutaj jesteśmy spokojni i ten nie. Denerwujemy się, bo te punkty nam odchodzą. Natomiast jeżeli chodzi o to, co kto spekuluje, jak spekuluje, no mogę powiedzieć jedną rzecz. Bardzo dużo trenerów ma bardzo przychylnych swoich redaktorów, którzy co by się po jednym meczu będą już pisali, już będą następcami i tak dalej. Tak było w Stali Mielec. Tak było w Stali Mielec, gdzie naprawdę co chwilę się pojawiały nazwiska jakieś po jednym przegranym, czy ten i to po prostu jest, trzeba wytrzymać ciśnienie i ja kompletnie, kompletnie na to nie patrzę.
Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia, pyta, jak wygląda na dziś sytuacja zdrowotna w drużynie, czy wszyscy są zdolni do gry?
Na dzień dzisiejszy tam mamy mikrourazy, jakieś urazy są i tutaj fizjo robią wszystko, żeby po prostu wszystkich zawodników postawić na nogi. Natomiast no, na pewno ze wszystkich nie będziemy mogli skorzystać. To mamy też chorych zawodników.
I na koniec ta analiza, można powiedzieć, Odry Opole, która pokonała przeciwnika, z którym Arka przegrała, bo to tak się układa w terminarzu. No właśnie, jakie atuty największe są tego zespołu? Mają w tej chwili 2 punkty więcej od Arki. W poprzednim sezonie zremisowali w Gdyni.
Każdy mecz jest inny. Każdy mecz jest inny, jesteśmy w innym miejscu, w innej sytuacji, jest to inny tydzień, także podchodzimy do tego jak do nowego meczu. Nie patrzymy na to, kto z kim zremisował, kto kogo ograł, bo wiemy, że piłka jest piękna. Piękna jest, bo jest nieprzewidywalna, potrafi nam dać wiele radości, ale potrafi nam dać też wiele bólu.
Życzymy w takim razie trenerze, żeby tym razem była po meczu tylko radość.
Mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.